Kiedy Wojtek Szczęsny zadebiutuje, jeśli chodzi o Barcelonę? Dzisiaj zrobimy sobie taką analizę, komentarz, bo wszyscy niewątpliwie czekamy na debiut Wojtka Szczęsnego między słupkami Blaugrany. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat właśnie tego, kiedy Wojtek Szczęsny zadebiutuje, jeśli chodzi o Barcelonę, bo niewątpliwie wszyscy na to czekamy. I kibice Barcelony, i nie kibice Barcelony, bo wszyscy jesteśmy ciekawi, jak wypadnie ten debiut Wojtka Szczęsnego. Raczej on będzie dobry, tak? Sam Wojtek mówił, że potrzebował praktycznie tak, po tym jak przyszedł do Barcelony, wrócił z tego krótkiego mm, urlopu, no emerytury praktycznie tam miesięcznej czy dwumiesięcznej, to mówił, że potrzebuje takie dwa tygodnie intensywnego treningu, żeby być w pełnej formie, pełnej gotowości. Natomiast tutaj widzimy, tak, jeśli chodzi o ten terminarz, mamy tutaj Barcelonę kontra Espanyol dzisiaj, który mecz, bo kiedy nagrywam, to jest niedziela trzeciego listopada. Potem mamy Crvena Zvezda kontra Barcelona szóstego listopada, Real Sociedad kontra Barcelona dziesiątego listopada, Celta kontra F C Barcelona dwudziestego trzeciego listopada. No więc tak, wiele osób miało nadzieję, że Wojtek Szczęsny zadebiutuje w El Clasico. To się nie stało, tak się nie stało. Natomiast teraz prawdopodobny jego debiut będzie mieć miejsce w ramach Ligi Mistrzów właśnie z me- w meczu z Crveną Zvezdą. Wydaje mi się, że to byłaby fajna tak naprawdę sprawa, tak? No bo nie oszukujmy się, tutaj po prostu Barcelona powinna klepnąć Crvenę Zvezdą, powinna spokojnie po prostu zwyciężyć, tak? Tą formę, dyspozycję, którą prezentuje w ostatnim czasie Barcelona, to, to spokojnie ona wystarczy, żeby pokonać Crvenę Zvezdę, aczkolwiek może też być taka sytuacja, no bo też dobra passa nie, nie trwa cały czas, nie trwa długo, może być po prostu pewna wpadka i kto wie, czasem gdyby na przykład za duże rozluźnienie, granie drugim składem, a nie pierwszym garniturem tutaj, tak, może się okazać, że wtedy po prostu Barcelona by przegrała. Natomiast mimo wszystko, moim zdaniem Hansi Flick dobrze by zrobił taktycznie, bo wpuściłby Wojtka Szczęsnego na mecz z Crveną Zvezdą, to nie byłby taki mocny, mocny, wymagający przeciwnik. Byłoby swego rodzaju, na pewno będzie rozluźnienie, tak, piłkarzy, jeśli chodzi o Barcelonę, że to jest, mniej, to jest słabszy przeciwnik, więc im powinno pójść lepiej. Czyli tak, tych możliwości podbramkowych może być zdecydowanie więcej. Tak, więc Wojtek może się sprawdzić, wcale nie będzie się nudził, ziewał po prostu tak, że nie będzie miał nic do pracy. Tym bardziej, że wiadomo, jaki styl po prostu prezentuje tutaj Barcelona, która gra bardzo wysoko, ten styl po prostu Hansiego Flicka, więc na pewno tutaj obrońcy będą gonić, będą jakieś sytuacje sam na sam. Natomiast Barcelona kontra Espanyol, no tutaj no nie mówię, że to będzie jakieś wyzwanie, tak, piłkarskie, nic na to nie wskazuje, raczej po prostu bardziej media informują o tym, że Wojtek właśnie może po prostu wystąpić w tym meczu w ramach Ligi Mistrzów.
Natomiast tutaj Barcelona kontra Espanyol, ja nie chcę powiedzieć, że to jest wrzucenie na wysokiego konia Wojtka, bez przesady po prostu, bo ma gigantyczne doświadczenie, ale wydaje mi się, że taki pierwszy mecz, pierwszy mecz na przetarcie, to byłoby doskonale, gdyby to był mecz właśnie Barcelona kontra Crvena Zvezda, tak? Taki pierwszy po prostu mecz na przetarcie, moim zdaniem to byłoby idealne Barca kontra Crvena Zvezda, bo Barcelona kontra Espanyol to też byłoby dobre, e, tak? E, no wiadomo, nas jako kibiców tutaj, tak? E, czy ktoś jest kibicem Blaugrany, czy też nie, no ale nas kibiców, Polaków, tak? No to by interesowało jak najszybciej dawać go już tutaj, tak? E, do, do bramki. Natomiast no, na pewno byśmy się mile tutaj zaskoczyli, gdyby wystąpił z Espanyolem, e, ale prawdopodobnym takim terma, terminem, tak, który tutaj po prostu media e, właśnie, o, o którym media spekulują, to jest mecz Barcelona kontra Crvena Zvezda, tak? No tak naprawdę jesteśmy też ciekawi po prostu, jak będzie wyglądać, no bo jednak ten rozbrat już Wojtka trwa od dłuższego czasu, tak? On tam po prostu chyba pół roku już nie gra, czy tam kilka miesięcy, chyba od czerwca, czy od maja. E, oczywiście miał tam po prostu te treningi indywidualne do Warszawy, po prostu jak był w czerwcu, tam przyjechał po prostu jego trener, czy asystent trenera tutaj właśnie bramkarzy z Juventusu. Potem wiem, jak to się wszystko zakończyło, tak? Zakończenie tutaj przygody z Juventusem, w ogóle kariery, a teraz praktycznie tutaj w Barcelonie. Tylko tak, wcześniej Iñaki Pena kiepsko się prezentował, to było praktycznie mówione, że na sto procent Wojtek Szczęsny stanie między słupki. Wydaje mi się, że duże też po prostu znaczenie miał tutaj mecz, jeśli chodzi o El Clasico, bo ten Iñaki Pena jednak się po prostu tak słabo nie prezentował, ale też po prostu nie oszukujmy się, no Real kiepsko po prostu prezentował się, tak? E, ale ten mecz tutaj, e, tak, jeśli chodzi o Iñakiego Penę, to mu dużo pomógł. Co nie zmienia faktu, że on jest słabym bramkarzem, tak? Jeden czy dwa występy nie sprawią, że on nagle będzie fantastycznym bramkarzem. Yy, Hansi Flick też nie chce robić takich radykalnych spraw. On też ma takie podejście po prostu psychologiczne. On nie chce dokonywać takich radykalnych praktycznie zmian, że aha, jest Wojtek Szczęsny, to Iñaki Pena po prostu schowamy go na ławkę rezerwowych i koniec, bo teraz stawiamy na Szczęsnego. On też ma po prostu takie podejście psychologiczne. To można było zauważyć na przykład tutaj, jeśli chodzi o Bayern Monachium i Barcelonie. Daje szansę, tak, czy zawodnikom słabszym, czy wracającym po kontuzji. Czy na przykład jak widział w przypadku Bayernu, to zawsze tam było Tolisso na przykład, tak, wchodził w siedemdziesiątej, siedemdziesiątej piątej minucie, bo widział, że temu po prostu Tolisso, chociaż on tam jeszcze po prostu miał sporo grania przed sobą, ale widział mu, że jemu tego zapału, tak, bo może nie energii, no bo kondycyjnie na pewno był przygotowany, ale jakby on się po prostu szybko wystrzelał po prostu ze swoich możliwości i piłkarsko, i, i, i może emocjonalnie i tak dalej, że jego przydatność największa, skuteczność była w ciągu tych właśnie kilkunastu minut, tak? Tolisso po prostu od pierwszej minuty kiepsko się prezentował, jak Tolisso, który wchodził w siedemdziesiątej, siedemdziesiątej piątej minucie. Dobra, ale to jest, to jest temat zamknięty, bo to jest Bayern Monachium, tutaj natomiast wracamy, jeśli chodzi o Barcelonę.
Więc na pewno to nie będzie takie radykalne, tak? Być może ten mecz tutaj z Realem Madryt da Iñakiemu Penu, Penie tak szansę na to, żeby występował w kolejnych spotkaniach. A być może właśnie, wydaje mi się, że to też byłoby dobre, tak? Gdyby właśnie Szczęsny wszedł w, w ramach tego meczu Ligi Mistrzów, bo Iñaki Pena by powiedział wtedy tak, no jak, tak dobrze się prezentowałem, jeśli chodzi o Real Madryt, a teraz po prostu w meczu z Espanyol Wojtek miałby stanąć w bramki, to niesprawiedliwe, tak? Natomiast na przykład w ramach Ligi Mistrzów, no to Iñaki Pena by zrozumiał to, że na przykład tak, też Wojtek Szczęsny musi wejść, musi się ograć, tak? Może też będzie patent taki, e, tak, e, na przykład ja z taką tezą się nie spotkałem, jeśli chodzi o ekspertów, może po prostu Wojtek Szczęsny będzie tym czarnym koniem, jeśli chodzi o rozgrywki w ramach Ligi Mistrzów, mając większe doświadczenie. E, tak, e, że na przykład Wojtek Szczęsny broni w meczach Ligi Mistrzów, a e, po prostu tutaj e, w, w, w La Liga broni Iñaki Pena. Tylko może być tak, na pewno będzie tak, bo Wojtek Szczęsny znany jest z tego, będzie miał kapitalne po prostu parady, gdzie będzie mnóstwo highlightsów, filmików po prostu na YouTubie. Kibice, kibice będzie, będzie wrzawa po prostu, bo Wojtek z tego jest znany po prostu, tak, będzie ośmieszał tutaj do, do zawodników przeciwnych, będzie miał świetne parady i kibice będą żądać praktycznie jego występów, tak, bo akurat tym jest bardzo dobry Wojtek, tak, a ten styl gry, który prezentuje Hansi Flick, wysoki, będzie powodował, że często będą sytuacje sam na sam. Tak, a no Wojtek znany jest po prostu z tego, że ma kapitalne po prostu parady. On takiej możliwości nie miał zaprezentowania tego w Juventusie, e, no bo tam bardziej ta defensywa grała wspólnie, nie, nie, nie wychodziła aż tak wysoko. Także może być też tak, że na przykład ten Wojtek dostanie, ten Wojtek, tak, nasz Wojtek tutaj dostanie szansę, e, jeśli chodzi o Celtę, czy na przykład inny mecz, ale zaprezentuje się tak dobrze, że będą naciski i społeczne, i kibiców, i działaczy, i że po prostu Hansi Flick podejmie decyzję, że i wtedy też to jest takie przełamanie, bo na przykład będzie fantastyczny mecz Wojtka, gdzie on się naprawdę zaprezentuje z fantastycznej strony i wtedy na przykład taki Iñaki Pena powie, dobra, ja dobrze się prezentowałem, jeśli chodzi o El Clasico, tak, no ale to, co robi teraz ten Wojtek, to jest kapitalne, tak, no musimy, no bo teraz miałby takie poczucie, no jak, Wojtek przyszedł, jeszcze nie zagrał, a teraz mnie stawia praktycznie, odsyła na ławkę Hansi Flick, trener, kiedy ja miałem tak dobry mecz, tak, a jak zobaczy na przykład, że Wojtek zagra jeden czy dwa fantastyczne mecze, to powie, dobra, ja się zaprezentowałem dobrze, jeśli chodzi o El Clasico, ale to, co wybronił Wojtek, to jest po prostu świat, klasa światowa, to niech on teraz broni po prostu, bo jest w tak kapitalnej formie dyspozycji. Więc tak to może po prostu wyglądać. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się.